Jest borusek, ale taki starszy. Jejciu, jejciu. Co ja widzę? Cała kolonia sarniaków. Grzyb jadalny, ale jest pod ochroną. Ale ich tu stoi, jakie olbrzymy. Tu, tu, tam, tam. I tu na prawo również. O, tam dalej jeszcze. Ale ich tu wyskoczyło. Piękne miejsce. I to jakie giganty niektóre. <clears throat> No ten to już naprawdę, kurde, to jest kolos. Spójrzcie na koszyk. Gdzie koszyk jest dwudziestolitrowy. Jaki ten sarniak jest przy nim. Piękna kolonia. No, jest prawdziweczek. No, prawdziweczek stoi. No, piękny. No, chyba boruska widzę. To i borusek. To i śliczność. Piękny.
Tu borusek leży jakiś kopnięty. A? Coś go nie dość, że poogryzało. Jelenie. To jeszcze go potrąciło. No prawdziweczki chyba stoją. Czy to podgrzybki? Podgrzybki. He, kurczę, jak prawdziwki. No już wezmę je, trudno. Stoi borusek. Stoi borusek. Już poogryzany trochę. No, tam też chyba stoi. Tak, prawdziweczek. No, już taki do suszenia, ale piękny. Chyba następnego skarba widzę. O, w, w tych korzeniach to... O, kurczę. Naplątany, ale stary już. O, tam jakaś gwiazda stoi. Prawdziweczek. To i prawdziweczek. Jest śliczny. Śliczności.
No, prawdziweczek stoi. Ale już tak rozejrzałem się. Widzę tam drugiego. Takie starsze. Trzeba przenieść się na liściasty las. Może tam będzie trochę młodszych. Jest borysek. A kurczę, to ceglaty. Ale ładny taki. Ceglaś. A tam coś drugiego stoi. To prawdziweczek, ale, ale już starszy. Przeniosłem się na liściasty teraz teren. I już pierwszą śliczność widzę. Ale cudeńko. A, mm. A tu obok, dosłownie pół metra, jest druga perełeczka. Jest druga śliczność. Ale jaki śliczny. Drobiutkie obydwa skarby. Tu widzę starszego, ślicznego. No jeszcze piękny. Mm, jeszcze piękny. O, jest drugi. Jest druga śliczność. No ten to już starszy. Widzę chyba następnego. O, ten jeszcze większy. <laughs> Kurczę. No mam następnego skarba. O, chyba drugi. Tak. <laughs> Jakie śliczności. Jakie śliczności. Młodziutkie jeszcze. Jeszcze białe.
A ten to wygryziony chyba. No. Jego ślimor podgryzł. Ale też biały jeszcze. Tu taki maluszek stoi, ale już go ślimor kurde ogryza. Tu stoją dwa. Chociaż tego zauważyłem pierwszego. O, jest następny. O, tu przyrośnięty znowu jakiś. Tego zauważyłem pierwszego, a tu obok jeszcze jedna perełka. Też poogryzały go, kurczę, te ślimory. Ale jeszcze, jeszcze coś się wybierze z niego. Ale tu, <laughs> kurczę. O, on jest tu cały pogryziony. Cały pozgryzany. Jeszcze ślimory tam w środku siedzą. O, a tu był taki mały przy nim. Ale kurczę, pogryzione. O, ale główki zdrowe. Mam boruska. Mam boruska. No, na tym liściastym to takie powygryzane te prawdziwki. Niektóre ładne, ale większość to pogryzione. No kręcę się tak w koło. Kurczę, tam dalej nie było. A tu przy koszyku stoi. <laughs> Kurczę. A już szedłem po koszyk.
Molusek. No już ich tam trochę jest. Kosz się pełny robi. Tych skarbów jest trochę, jest. No tu był prawdziweczek, ale kurczę, skorupka z główki została. No to piękny, kurczę, był. Jeszcze ten... Myślałem, że tu glutołaz siedzi, a to buczyna. <laughs> Taki szkielecik, ale zdrowiutki. Tu jeszcze jeden jest. Ale pogryzione, kurczę. <laughs> Kurczę, no dru drugi raz tak. Postawiłem kosz, bo tu znalazłem takiego yy, starszego. Postawiłem kosz, obeszłem w koło, nie ma nic. A spójrzcie, przy koszu postawiłem, znaczy kosz postawiłem przy prawdziwku. Gdzie kurczę już na, nawet nie mam gdzie kłaść. Przy prawdziweczku. Jaka śliczność. Jaka śliczność.